Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja nazywam się PanGremlin i słuchajcie, jak widzicie, znajdujemy się wśród kurczaków. Ja sam przebrałem strój, a w zasadzie skina kurczaka. Z racji tego, że moment, w którym wy to oglądacie, to są święta Wielkiej Nocy, tak, dokładnie niedziela wielkanocna. No i oczywiście chciałem wam złożyć z tej okazji życzenia świąteczne, dużo zdrowia, sukcesów zarówno zawodowych, jak i w szkole, czy też sukcesów w życiu prywatnym. No i słuchajcie, chciałem, żeby troszeczkę ta magia świąt, tak, która zawsze jest, szła również do serwer Magicznej Krainy i te życzenia, które przed chwilką powiedziałem wam, drodzy widzowie, chciałbym, żeby też były złożone naszym tutaj graczom. Dlatego pozwólcie tylko, że przywdzieję set. Zacznę przygotowywać to, co planowałem. Mianowicie, z racji tego, że to są tak zwane święta jajeczne, weźmiemy sobie trochę omlecików. I za chwilę zaczniemy te omlety, jak i całą tutaj tą otoczkę dawać jako prezenty naszym innym graczom. Niestety muszę całość nagrać powtórnie z racji tego, że w momencie poprzedniej nagrywki niestety, ale prąd na moim osiedlu, no, była jakaś awaria, no i przerwało mi nagranie. Już zdążyłem przygotować dwa prezenty. Tu jest prezent dla Horacego, tak, od zajączka wielkanocnego, z racji tego, że no, kupcy tutaj się dzielnie starają wszystko rozwijać, to zarówno Horracy, jak i pani Slime oprócz omlecików dostają jeszcze ode mnie zbroję diamentową. I już wam pokazuję, że taki sam prezent znajduje się tutaj, u pani Slime. Ok, i tu ma swój prezent dla pani Slime od zajączka wielkanocnego. No i dobra, no i teraz chciałem również przekazać te prezenty naszym pozostałym graczom, więc udajmy się do nich. Przy okazji zobaczmy sobie jakąś aktualizację, co się u nich pozmieniało. Czekajcie, pierw pójdziemy do magów. Do magów. No tu widzę, że jeszcze został pies. Myślę, że dla Mielrona, jak i dla MaYniego prezenty zostawimy, czekajcie, tutaj. O, jak słodko. Akurat zajączek będzie pilnował. Dobra. Pyk, pyk. Od razu muszę odblokować.
Dobra. No i zostawię tylko wiadomość. I analogicznie. Oj. Dobra. Zostawimy im po 3 i każdy dostanie też różdżkę. Jak działają te różdżki, zobaczycie już w kolejnym odcinku, ponieważ od kilku dni przygotowuję się do odcinka, w którym testuję różnego rodzaju bronie, między innymi tą. Wśród magów jest jeszcze Kita i Kita... Czekajcie, nie, Kita tam ma dom. Dobra, tak, tam ma domek. Więc muszę udać się do jej posiadłości. Zobaczymy, jak udało jej się w międzyczasie rozbudować domek. Ojej, tu jest trochę niebezpiecznie, widzę. Nawet bardzo niebezpiecznie. Dobra, wrócę tu rano, bo się tylko noc skończy, także albo pójdę tam naokoło. O, może naokoło pójdę. Bo tam można przekroczyć rzekę tamtędy. Gdzieś, o, tu jest. A, jeszcze creeper, ale... Dobra. Dobra. Tak, tu był gdzieś koń MaYniego, nie wiem, czy on jeszcze ma go. A ma go, dobra. Wiadomo, dinozaury. O, plemię Uga Buga tak zwane. No dobra. To lecimy. Tu będzie trzeba uważać, bo te nietoperze... O właśnie, one spadają i wybuchają. Gdzie ona ma? Tam ma domek. Okej, w ogóle bardzo ładną okolicę wybrała Kita. No ale okej, dobra, zobaczmy, jak jej domek się zmienił. Zresztą w momencie, w którym to nagrywam, wiem, że ona za chwilę będzie miała live'a, więc też chciałem się sprężać i zdążyć. Czekajcie, gdzie to było? A, tam już minąłem, dobra.
O proszę. Przy okazji widzę, że ma nielegalną hodowlę zwierząt. I pewnie będzie chciała z nich pobierać mięso, tak? Zamiast kupować u kupców. Oj, Kita, grabisz sobie, grabisz. Czekajcie, gdzieś ona tu miała ten domek swój? A, tam już go widzę. O, przy okazji dinozaur. Nie ma za bardzo z niego mięsa. Czekajcie, gdzie to było? Czemu ja ten domek ciągle omijam? Nie, chyba że ona go rozebrała. Nie no, ewidentnie to było tu. Ona najwyraźniej musiała się przenieść gdzieś. Ciekawe, gdzie się przeniosła. Dobra, zostawimy jej tutaj w takim razie skrzynkę. Od razu. I tak jak u pozostałych magów, zostawimy jej 3 i różdżkę. Dla Kity od zajączka wielkanocnego. Dobra. I przy okazji sanepid bada sprawę nielegalnej hodowli bydła. Dobra. Więc my to oczywiście będziemy dalej weryfikować, ciągnąć ten wątek i zobaczymy, co tutaj się u Kity wydarzy. Póki co, żeby nie przedłużać, lecimy do demonów i widzimy się już u nich. Dobra, powoli docieramy już do demonów. I tak. Tutaj zostawimy prezenty też dla 3 osób, tylko tak. Czy oni się gdzieś zaczęli budować indziej? Bo tam gdzieś mieszkał Wasyl, ale Wasyl ostatnio nie gra, więc jemu z prezentu nie będę zostawiał.
Dobra, zostawmy tu 3 skrzynki. Oj, nie tak. Dobra, to myślę, że będzie najlepsze miejsce. Z racji tego, że... O, czekajcie, mam tutaj tylko po dwa. Że magowie i demony niespecjalnie się ze sobą przypadają, to demony dostaną dokładnie takie same różdżki, jak dostali magowie. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Czy się nie pozabijają. To zostawmy im tylko dla formalności tabliczki i lecimy dalej. Dobra, każdy dostał swoją tabliczkę. KsardesS, Tygrysekg i Nomand. Tylko jeszcze jedną rzecz muszę zrobić. Czekajcie, czy ja na pewno każdemu dam tą różdżkę? Tak, wszyscy dostali różdżki. Także jeszcze tylko zrobię unlock szybciutko. I przypomniało mi się, że u Kity też nie zrobiłem unlocka, tak że już tam do niej idę i tam też się pożegnamy za chwilę. Jak widzicie, wszystkie prezenty rozdane. Mam nadzieję, że nasi magiczni gracze no, docenią prezenty, że też spokojnie spędzą te święta. No i pamiętajcie, hashtag zostań w domu dalej obowiązuje. Także ja dziękuję Wam za dziś. Zdrowych, spokojnych świąt Wielkiej Nocy. Trzymajcie się, cześć!